Hejka, witajcie we Vlogmasie numer 23. Jak widzicie, telefonem z samochodu. Nagrywam się, bo jedziemy właśnie do żłobka. Także prawie dotrwaliśmy do końca. Vlogmas numer 19, 20, 21, nie, 20, 21 i 22 nie są jeszcze złożone, natomiast szykuję się na to. A ja właśnie wyjeżdżam do żłobka, bo już nas goni godzina, ale tak stwierdziłam, że póki samochód mi się trochę musi zagrzać, rozruszać, no to się z Wami przywitam. Także co, życzę Wam miłego dnia.
Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry Christmas Day. Oh.
Hejka, ja już się z Wami przywitałam, jak widzieliście, w samochodzie, teraz się witam już z Wami standardowo z kuchni, no bo gdzie indziej. Jak widzieliście, robię sobie tutaj rozczyn, zaczyn, nie wiem jak tam się to fachowo nazywa. Na struclę już makową. Za chwilkę będę sobie kręcić sernik, jak w międzyczasie ten rozczyn będzie sobie tu pracował, to ja będę sobie robić sernik albo karpatkę, może karpatkę najpierw zrobię. Karpatkę będę robiła sobie w takiej mojej brytwance, zaraz właśnie sobie je powyciągam. Nastawię piekarnik. Zrobię to ciasto właśnie na tą karpatkę i powiem Wam, że tyle jest roboty, a ja jeszcze w międzyczasie zdążyłam skoczyć na kawę. <laughs> Także jest roboty, ale trzeba sobie to rozgraniczać. Zawiozłam Ignasia do żłobka, więc mam troszkę czasu, żeby tutaj zrobić co nieco. Vlogmas z trzech poprzednich dni nie jest jeszcze złożony, nie mam na to czasu. Jak będę miała chwilę, to usiądę i go złożę, może wieczorem. Zobaczymy. Teraz, tak jak mówię, zabieram się za robienie karpatki. No a Wy, Was zapraszam do oglądania moich przygotowań do świąt.
Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size.
Dobra, ja słuchajcie, odłożyłam tutaj ciasto, bo na Karpatkę niech sobie ostygnie chwilkę, bo musi być ostudzone, więc niech ono sobie stygnie, a ja idę powiesić pranie.
Songs that we love. Get all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh. I'm making plans of what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for you. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to Spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful.
Powiem Wam tak, moja karpatka nie wyszła tak jak powinna wyjść, natomiast trudno, ciasto wyszło w ten sposób, więc będzie karpatka bez gór i dolin, trudno powiedziałam, trudno, ja się tym przejmować nie będę. Najwyżej, no co, no będzie taka i tyle, no nic z tym nie zrobię. Złożę ją po prostu tak jak karpatkę, czyli tam ubiję sobie ten budyń z masłem, złożę to i niech to będzie gotowe. Ale najpierw muszę włożyć sernik. Włożyłam na chwilę spód, żeby się troszkę podpiekł, bo coś czuję, że z tego mojego przepisu to nie byłoby za dobrze, gdyby nie piekł się. W sensie, żeby się wszystko razem upiekło, i beza, i sernik, i wszystko. Więc zrobiłam sobie tu z boku sernik, już Wam pokazuję. Tutaj mam wymieszany ser na sernik właśnie. No i teraz mi się podpieka ten spód, więc do zrobienia mam powiesić pranie drugie. <laughs> Jeszcze nastawić jedno chyba. Dodatkowo, tak jak mówię, przełożę sobie zaraz karpatkę, ale to musi mi się zwolnić mikser, bo co ja miałam mówić? No bo mam jeden mikser, więc muszę się jakoś tutaj ogarniać. W międzyczasie sobie też sprzątam, żeby nie było syfu. No i mamy 12, więc została mi taka godzina dobra, więc muszę sobie wrzucić ten sernik, bo ten sernik musi się piec 60 minut i potem jeszcze zostawić na 30 minut, więc sobie tutaj będę działać. W międzyczasie sobie złożę strucle, jak będzie się sernik piekł. Najpierw złożę tą karpatkę, później strucle, bo strucla musi tak urosnąć, więc jak wrócę, to ją po prostu włożę do piekarnika. A sernik ma sobie przystygnąć 30 minut w piekarniku, więc niech sobie stygnie. I co? Zabieram się za ten sernik, jak mi się ten spód upiecze wreszcie. Więc ja lecę sobie powiesić pranie. I tak wygląda mój dzisiejszy dzień.
On a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh, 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 ooh.
And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas moment we'll fill with love and joy. Love and so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh.
Ignaś, otwieramy! Chodź! Proszę! Otwieramy 23! O, co to za samochód?
Hot Wheels. To są Hot
Czy to jest samochód, któremu otwierają się znowu drzwi, Ignaś? Zobacz. Brum, brum. To wyrzucimy. To możesz się bawić, bo już się odcięło. Cześć, witajcie we Vlogmasie numer 24. I my zaczynamy dzień jak w Ameryce w pierwszy dzień świąt. To u nas dzisiaj Wigilię zaczynamy od rozpakowania końcówki kalendarza adwentowego Ignasia, czyli numerku 24. To, że już jest dzisiaj 24, <clears throat> to jest w ogóle nie do pomyślenia, bo powiem Wam, że minął nam ten grudzień bardzo, bardzo szybko. No i jak widzicie, ja jestem w takiej stylizacji roboczej, no bo jeszcze mamy do zrobienia parę rzeczy. Rozpakuję. <gasps> Czy to jest traktor? Traktor! Z drugiej strony trochę, powiem Wam, przykro mi, że to już koniec vlogmasów z tego roku. No ale... O, zobaczcie, jak się prezentuje ta farma. Fajnie. No a z drugiej strony, o, tutaj się otwiera, Ignaś, zobacz. O! I tutaj będziemy mieć tą farmę. Z drugiej strony, tak jak Wam mówię, no trochę przykro jednak, że to już koniec, że to odliczenie do grudnia, do świąt nam się skończyło, ale <clears throat> pamiętajcie, że mamy nowy rok, nowe możliwości, więc rozpakował. O, super! Tu mamy na przykład taką marchewkę z ziemi wystającą. Tu mamy jakiegoś pana rolnika. Nie wiem, czy to widać. Tu mamy świnkę. Tu mamy krówkę. Gdzie jest krówka, Ignaś? Więc widzę, że tutaj, o, owieczka jest. Więc jest tutaj tego sporo. Marchewka z ziemi wystaje. No i mamy tą dużą jakby stajnię czy stodołę. Tu mamy drabinę, mamy jakieś zwierzątka, więc jest też tutaj no sporo tego.
Wydaje mi się, że spoko taki zestaw na prezent. Zaraz Wam pokażę z bliska. Także tak prezentuje się ten zestaw z bliska. Tak jak Wam mówiłam, mamy tutaj zwierzątka. Zobaczcie, tu mamy świnkę, krówkę, jakiegoś tam baranka, kurkę, rolnika, tutaj drabinka, tutaj płotek i traktor w rękach już Ignasia, bo on uwielbia wszystko, co jeżdżące, a szczególnie traktory. Także tak się prezentuje ta farma. Wydaje mi się, że spoko. Tak ona wygląda. Można sobie ją złożyć, tak jak widzieliście, i rozłożyć, więc myślę, że spoko prezent właśnie dla takiego, dla roczniaka, dla dwulatka. Myślę, że nawet dla trzylatka będzie spoko, więc tu Wam podsyłam pomysł na prezent, na urodziny, na święta, na co tam chcecie. Więc myślę, że spoko pomysł na prezent. <clears throat> Ja słuchajcie, ze względu na to, że już mamy dzisiaj 24, czyli Wigilię, chciałam Wam życzyć wszystkiego dobrego. Wiem, że poprzednie vlogmasy jeszcze się nie pojawiły, w zasadzie z 5 dni, więc trzydniowy vlogmas i ten dwudniowy pojawią się, mam nadzieję, wkrótce. Na pewno po świętach, ale życzę Wam wszystkiego dobrego na nowy rok w takim razie. Dużo miłości, dużo szczęścia, dużo spokoju. Mamusie dużo wytrwałości i cierpliwości, i tatusiom oczywiście też. Wszystkiego, wszystkiego dobrego i spełnienia z wszystkich, nawet tych najskrytszych marzeń. Oby ten nadchodzący, oby ten nowy 2026 rok był dla Was łaskawy i lepszy niż ten poprzedni. Życzę Wam dużo, dużo szczęścia i dużo, dużo zdrówka. I mam nadzieję, że też będziemy nagrywać tyle filmów, ile w tym roku, a może więcej. <clears throat> I co? Żegnam się już z Wami dzisiaj. Może Wam jeszcze pokażę stylizację moją wigilijną, chociaż nie obiecuję. Mamy dzisiaj do ogarnięcia dom. Ja mam do ugotowania akurat barszczyk, więc jest trochę roboty. Jeszcze zawiozę ciasto babci, więc trochę roboty mam. Ale idziemy tutaj blisko na Wigilię, więc super, bardzo się cieszę. Także ja się z Wami żegnam. No i tak jak mówię, może Wam jeszcze stylizację pokażę, ale to zobaczymy. Buziaki. Trzymajcie się. Papa, zrób. Zrób papa. Ślicznie.
Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh.